Penetruje i stwarza niedoścignione y, urządzenie do efektu biologicznego. Drobna kropla jest doskonale tutaj y, przechwytywana, penetrowana i nanoszona na obiekt. Bardzo prosta regulacja dla operatora. Bardzo ważnym elementem jest tutaj y, szybkość y, możliwości regulacji y, wypływu strumienia powietrznego, żeby uniknąć też zjawisk niepożądanych, czy, czy zawirowań, czy odbicia zbyt dużego od podglebia.
No coś reklamują, ale nie wiem co.
To jest, to będzie montowane, to jest przyszłość. Ogólnie do tego przystąpiły prawie wszystkie firmy chemiczne, czyli oprócz Syngenty to również B A S F, Bayer, Adama, U P L i tak dalej. No i na czym to polega? Od razu zobaczcie przykład. To są, będą przyszłościowo takie opakowania do środków ochrony roślin, jeżeli chodzi o płynne.
Mhm.
I będą maksymalnie do dziesięciu litrów, żeby to po prostu można było na to zamontować. Jest podziałka w zależności od tego, jak jest dozowanie środka i oczywiście specjalny tutaj korek. I sobie pozwoliłam już tutaj zrobić, bo to się otwiera. Zobaczcie, wystarczy tylko tu, to się całe otwiera. Następnie ściągamy tylko takie zamknięcie.
Nakładamy go tu na górę pewno.
I teraz nic nie robimy, nic nie odkręcamy, niczego, nie mamy kontaktu z żadnym środkiem ochrony roślin.
O. Ale tu pani ma wodę, rozumiem.
Tak, oczywiście, tu jest woda, bez problemu. No i teraz przystępujemy do dozowania.
Okej.
Ale nie przy wietrze, nie przy wietrze. Także ważne jest to, co chcieliśmy pokazać, ważne jest, żeby opryskać uprawę równomiernie w każdych warunkach, w warunkach wietrznych. Przede wszystkim należałoby jechać pewnie wolniej i w, tu, w tych warunkach chyba najlepiej sprawdzają się rozpylacze działające pod kątem. Albo jednostrumieniowe na przemian, albo dwustrumieniowe i wtedy być może troszeczkę wolniejsza jazda.
Środki
W Zduńskiej Dąbrowie spotkaliśmy też jeszcze pana wicemarszałka województwa łódzkiego, pana Gruczyńskiego. Panie marszałku, jak ocenia pan takie pokazy jak dzisiejszy? Jest tego dużo w województwie? Jak, jak, jakie jest miejsce Zduńskiej Dąbrowy jakby w panoramie tych różnych działań, które O D R podejmują w województwie?
Bardzo ważne działanie. W ogóle szkoła z Zduńskiej Dąbrowy jest z dużymi tradycjami. Jest bardzo dużo młodych ludzi, również rolników. Dzisiaj szkolenie bardzo precyzyjne ze środków, stosowania środków ochrony roślin, również wykonywania zabiegów. W związku z tym, że środki ochrony roślin są bardzo drogie, jest to bardzo ważne szkolenie dla rolników, którzy rzeczywiście muszą używać tych środków, żeby uprawy, które hodują, jak najbardziej przygotować również w przyszłości do zbioru i do sprzedaży.
Na razie zainteresowanie jest dość umiarkowane. Przybyło kilkadziesiąt osób. Można się spodziewać, że w najbliższych godzinach już po obiedzie zjedzie więcej. Zduńska Dąbrowa zaprasza.